Takie dęby walą mi śniegiem, kurde, na Fabie. A my tu z Wojtkiem. Czyste Giery kanał, będzie w opisie, polecam. Tu jest Tomek, yy, kanał... Yy...
Nieznany.
<laughs> No i ja, czyli trójka Drombo, spotkanie. Będzie co będzie, wiadomo, pogadamy, pośmiejemy się, ma być elegancko i idziemy na połowy. O, tu są działki, nie? Tu są działki, tu sobie działkowcy podjeżdżają samochodami. A tu, czekajcie, tu to było, o. A tu to jest jedno wielkie wysypisko śmieci, o, tu. Tu. <laughs> Działkowcy to potrafią dbać. Jak nikt.
Bo ja to dbają, nie?
A tych telewizorów ostatnio nie było, wiesz?
Są dupy z telewizorem.
O, a tu jest ten potoczek. Nasz cel wizyty tutaj. Tylko nie wiem, jak tu jest głęboko. E, nie jest głęboko. Chyba nie jest głęboko.
Ja jestem przygotowany, ty Artur nie.
O, w mordę, no. Ja tu nie wlyza.
A gdzie masz spodnie buty?
Mokre. <laughs> Zobaczymy dalej. Patrz tu. Pyk. Ciach. Tomek przyszedł koło złomu. Ojo, już pierwszy mom. Mom albo nie mom. Ja pewnie, że mom. Patrz, Tomek. Co cię ominęło. A, widzisz? Nie trzeba do wody wchodzić.
Ja też idę do wody, ale za chwilę.
Ale tu nie trzeba do wody wchodzić. Patrzcie. Nie trzeba wchodzić. <laughs> Wkrętak akumulatorowy znalazłem. <laughs> Dobra, ostatecznie jesteśmy w miejscu, gdzie łowiłem, gdzie spotkałem Roberta. Bo tam wszędzie jest tyle mułu, że po prostu się nie da. Tutaj sobie styczką wejdziemy. Zobaczcie, jak nurt zrobił się wartki. No i będziemy sobie tutaj sprawdzać centymetr po centymetrze. O, jest jakiś taki S-Flores. Nie wiem, co to. O, tu coś mnie przyciągnęło. Patrz, Tomek. Prawie mnie wywaliło, nie? Jaka blacha z pieca? Nie wiem, czy z pieca. Chyba nie z pieca. Jakaś takaś. Uuu, Wojtkowi tyczka stoi, jakkolwiek to nie zabrzmi. <laughs>
Dobrze jest, zaraz sprawdzimy, co to jest.
No, u mnie też jest jakiś szpikulec do zabijania wampirów. Jest coś. Patrzcie, idzie. Masa. Kurde, myślałem przez chwilę, że to jest siekierka, ale to jest blacha z pieca. Jak najbardziej słuszna. O, ja tu mam strzała. Tomek przed chwilą wyjął kopaczkę. A Artur ma, kurde, siekiera. <laughs> Ale zajebista. Powiedzcie mi, że nie jest uszkodzona. Patrzcie, jaki fanciur. I chyba jest cała, niepęknięta. Ale masywna, kurde, piękna znajdka.
Toporek?
Ja. Od tego winę tu. No i w końcu widzicie, Wojtkowi tyczka stała, to i Arturowi tyczka stoi. Zobaczymy na czym. <laughs> O, podkowa jaka piękna, ludzie, ludziska, patrzcie. Ale fanciur.
Pokaż Artur bliżej.
Piękna.
No, fajna podkóweczka.
Kurde. Fajna znajdka, naprawdę soczysta, no, skuca.
Z małego kunika, ale ładny.
Tu coś, ore... Oj, nie orełka, ale bym się pomylił.
No nie obrażaj.
Tu jest F dwieście w akcji, ale tu jest coś, coś fest, powiem wam. I teraz pytanie, kto mi pożyczy F trzysta? Kto mi pożyczy F trzysta? Nie ma chętnych teraz. Żeby Kaniowski sobie coś wyjął, to nie ma chętnych, nie? Tomek, dawaj tego F trzysta. Dawaj, patrz co tu jest, kurde. Jedną ręką nie idzie. Zobaczymy. Zobaczcie, tu jest F trzysta, tu jest słuszna waga, tu jest F dwieście, on prawie nic nie waży. Zobaczymy. Zobaczymy. O kurde. E.
Nie będzie tak, tak?
Co?
Nie? Ale nie, to się chyba nie trzymie praktycznie.
Idzie, idzie.
Nie?
Idzie, patrzcie.
Kółko.
Co jest?
Kółeczko.
Ta, ręcznego. Mam nadzieję, że to nie jest przeciwpiechotna, kurde, ludzie.
Od zegarka.
Ty. Ale czekaj.
Weź nie strasz.
Co?
Ty, ale... Te, te, te wyżłobienia tutaj tak kurwa, wiesz.
Bu!
Boga.
<laughs> Kto był w wojsku?
Ja byłem w saperach, kurwa.
No, to mamy sapera.
O!
To już niczego się nie boimy. <laughs> Bum!
<laughs> To już nie ma czego się bać teraz.
<laughs> Ja, już zima.
No to, to jest kurwa korek z czegoś.
Boże. No to dobrze, że mamy sapera.
Ja pierdzielę.
No chłopie, ja jak widzę cycka, no to od razu się już boję. A co?
No ale gdzie? Tu by musiało być coś, a co, co tu masz?
No ale tu coś jest.
Blacha. No sprężynę masz.
<laughs> No, no. To jak na to stałeś, to cię wybijało.
Ale to jaka to taka mała miała być?
Jak mała? No przeciwpiechotna, nie?
A przy...
Nie oglądałeś Plutonu?
Ale przeciw piechotce.
Może tu jakiś wietkąg. Przed chwilą jak żeśmy się przedzierali przez te habedzie, to się czułem, jakbym w Laosie był, kurde, i w Kambodży.
Powiem ci, jakby to było.
Patrzcie, kolejówka wyszła. Ale jaja. <laughs> Kurde, elegancko. Plus jeszcze coś. To jest klamra chyba, co? Co to jest? Nie, du... Nie, dupa nie klamra. Otrzelek. Patrzcie, co idzie z jednego miejsca. Makarony Pręcisławy, o kurde.
Jakaś zrzutowa tu musi być.
No i jeszcze blaszka. O, jeszcze jakaś śruba. No kurde, powiem wam, jedno miejsce i robi robotę. A tu żem chyba miedziuchę wyjął.
Kurwa, zobacz. Patrz, jak ty ruszysz, patrz.
Ja, miedziucha. I cofnąłem się o pół metra i, i coś tutaj pominąłem. Pytanie tylko co i dlaczego. Idzie? Nie idzie.
Masz tam co?
Kurde, zniknęło ty. Ale jaja. A nie, tu jest, dobra. Coś mi się, a gałąź mi się na tym położyła. Idzie. Z pomocą nogi idzie. Patrzcie, zgrzebło dla konia. Albo dla krówy. Dobrze mówię? To panie Tomku? Patrzcie. Ciągle w tym samym miejscu. Taka blaszunia. I jeszcze żeberko z pieca. Fajnie, syto. Właśnie śnieg na mnie poleciał z drzewa. Patrzcie, jak tu jest wek wkomponowany. Zobaczcie gościa. Patrzcie, i on jest cały dobry. Chyba. O. A, tu jest wykruszony. No ale nic, i tak weźmiemy. Do szkła pójdzie. O, jest coś. Uuu. Kawał takiego jakiegoś łącznika. Nie wiem, co to jest.
Leszczyna już kwitnie. Alergicy będą mieli <laughs> problemy. Tu coś Artur chyba wybadał pod krzaczkami. Czy mi się tylko zdaje? Uuu, nie zdaje mi się. Panie Tomku, co pan obstawiasz? Kurde, idzie coś. No blasysko jak nic. Zobacz. Chyba rynna. Ale dawała taki nikły sygnał, wiesz, bo cieniutka. Blasunia. Jakiś łocynk. Ale jest. Jest i do huty postaramy się, żeby wróciła. O, złapałem cię. Super. Szukamy potwora, którego próbowałem wyjąć na odcinku z Robertem. I powiem wam, że bezskutecznie. Tak nam to zniknęło, że nie umiemy tego namierzyć. Mamy, powiem wam, pomyliłem się o dziesięć metrów. Ale no jest, tylko widzisz, poszedłem za daleko.
Ale masz luk w budynku.
Będziemy łowić.
O jeden most za daleko.
Tu jest potwór zatopiony i będziemy go próbowali wspólnymi siłami wyciągnąć. Ale nam go zamuliło, powiem wam. Co to jest?
Ciąga.
Zimmer. Będzie jakaś samochodówka chyba.
O, tu jest. Tu jest.
Gdzie to masz?
Tu. O, tu.
No, coś tu jest.
O, jest, mam! O, kurde. <laughs> To co? Na ochotnika,
No, przydałaby się łopata.
który łapę zanurza. Jest, dobra, mam to, ok. To jest, powiem ci, Mauser. Mauser z Niemcem gotowym do strzału. Kurde.
Ja jesteśmy w trakcie posiłku.
Powiem ci, jak go wyciągniesz, to powie zikaj.
Jak to? <laughs> No.
No umiesz to zahaczyć ręką?
Umiem, ale to jest taki centymetr, wiesz, to jest dla takich, co się dłużej wspinali na skałkach niż ja. Ale idzie to... Aaaa!
Ale idzie się zastrać w tej zimnej wodzie, kurwa.
O, idzie to podważyć, tylko trzeba mieć czym. Bo tam, nie no, wiesz co, śrubą może. O, ja mam to.
Tu i dłuższego nic nie mam.
Ja mam to.
Ty, ale kopaczkę mam przecież, kurwa.
Aha.
Szkoda kopaczki, jeszcze teściowa w ogródku wykorzysta.
Ja, ja, no. Nasza sypaczka, ty wiesz.
No próbuj, panie. Masz świeżą łapkę. Tomek próbuje. Tu, tu, tu bardziej, tu, o, no. Czujesz cycka? A, tylko w rękawicach byłbyś bezpieczniejszy, Tomek, wiesz?
Wiem, ale...
Bo nie wiesz, co tam jest pod spodem tak naprawdę. Czy się na jakieś szkło nie nabijesz? No to nie warte.
Co ty?
Zapomnij. Aż kurwa chłopie.
Tam jest te, a nie, tu jest mój szpikulec.
To jest zrośnięte z ziemią.
Coś ty, nie ma takich rzeczy zrośniętych z ziemią. Tomek.
To była linka.
No to nie było koniec.
Nie ma takich rzeczy, coś ty. Co ty to opowiadasz? Uff. Czekaj, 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 czekaj. Kurde. Odrobinę.
Co, podważyłeś to?
Odrobinę. Nie ma takich rzeczy, które są
Dawaj, teraz spróbuję.
zrośnięte z ziemią. A!
Patrz ty!
Dupę zamoczyłem, ale kotleta, chłopie, wyjmę.
Wytargasz?
Idzie, idzie. Mówię, że wyjmę, to wyjmę.
Patrz, z porcelaną zrośnięte.
Skarb Sasów. Takie coś. Dupsko zamoczone. Przy okazji godzinę sprawdzę. A! Wahacz od T sześćdziesiąt dwa.
Albo, albo, pis, albo pistolet, kurwa.
Spluwa.
Obróć to.
Aż mi się ciemno zrobiło.
Z porcelaną zrośnięte jest.
Szczerze? Że to może być kawałek gąski.
Nie wiem, nie znam się. Takie coś widzicie. Jestem cały mokry, zjemnięty. Pora chyba iść do domu.
Łączenia ma takie, ale
O, jeszcze coś jest, patrz. Jeszcze coś jest. O, zobaczcie.
Drugą część.
Ja pierdzielę, co to jest? Ach. Wojtek, zobacz. Takie co.
Nie no, to nie może być z tej strony gładkie.
Teraz to już przyjemności żadnej nie ma, bo cały mokry, zziębnięty. Ja pierniczę.
Ale wyciągnąć.
Tomek w las do dziury. A jak jesteśmy przy dziurach, to wpadajcie na kanał Andrzej H. Andrzej włazi w takie dziury, że to się w głowie nie mieści. Ja jak na to patrzę, to mam klaustrofobię. Także pozdrawiam Cię, Andrzej, serdecznie i wbijajcie, link do kanału Andrzeja będzie w opisie. No i jeszcze wpadła buteleczka, za tydzień to będzie złotówka. Tu mam od Wojtka bardzo fajne szkło. P O W, Gdy, Gliwice, Weki. Tu wpadło, to mi się zdaje, że jeszcze są czasy wojny. Schlesien, to na pewno są czasy wojny. Penzik Schlesien. Oczywiście nie miałem takiej pokrywki, wpada do kolekcji. Tu jest dla Dariusza zamknięcie, są te Coca-Cole.
No, a złomik prezentuje się tak. Ta jest niezwrotna, to jest malutka butelka. Będzie, powiem wam, jakieś dwadzieścia kilo. Jest elegancko jak na godzinkę, to jest super. Zarobek jak u lekarza. Tomek w kalesonach, proszę, to jest jedyna okazja zobaczyć Tomka w kalesonach.
Tak, jak w, at- w atramentach.
Gdzie? <laughs> Dzięki Tomek, dzięki Wojtek.
Dzięki, Artur.
O, jesteśmy to. Aaaa! <laughs> Uchwycił mnie.
Jesteśmy!
Ja, trzymajcie się, papaty, świetny wypad, kurde.